Cokolwiek ktoś widział czy wie, to bardzo proszę, dajcie nam znać.
Ze wstępnych ustaleń śląskich patologów wynika, że Magda zginęła od uderzenia w głowę.
Wyniki sekcji zwłok nie dają podstaw do podważenia tej wersji.
Haniebne tu jest.
dwudziestodwuletnia Katarzyna W. jest oskarżona o nieumyślne spowodowanie śmierci, ale ten zarzut może się jeszcze zmienić.
Uważam, że sprawa Magdy jest sprawą jeszcze niewyjaśnioną. Ja uważam jako stary wyżeracz jasnowidz, iż sprawa Magdy będzie miała drugie dno, iż policja e, dotrze do prawdy, a to, co się teraz mówi o całej sytuacji, jest nieprawdą. Dwa dni po zaginięciu jej miałem wrażenie, że matka kłamie. Jest to fabuła, wszystko, co ona wymyśliła. Dziecko jest około półtora kilometra dalej od miejsca, gdzie ona wymyśliła napad. I powiedziałem, że dwie osoby brały udział w ukryciu zwłok, w ogóle w śmierci dziecka. Niech pan pomyśli. Jakakolwiek kobieta wchodzi na chwilę z dzieckiem, które jej wypada, uderza o próg i nie żyje. Czy ta kobieta w ciągu kilku minut w pełnym szoku jest w stanie wymyśleć, aha, dobrze, o Jezus, miałem jechać do mamy, wróciłam, wypadła mi, nie żyje, o Boże, sine usta, nie żyje. Tak musiała zareagować, tak? I teraz co się dzieje dalej? Aha, dobrze, nie wzywam pogotowia, mężowi nie powiem, nikomu nie powiem. Muszę ją ukryć. Spowodować napad i uderzyć się w kark. I upaść. Aha, ktoś mnie musi znaleźć. Idzie. Idzie, wszystko to robi i się uderza. Jest w stanie ktoś zrobić w szoku permanentnym, ponieważ niechcący upadło jej dziecko. To jest nieprawdą. Nie trzeba być żadnym jasnowidzem w tym przypadku. Proszę pana, w wielkim szoku nie ułoży pan historii precyzyjnie w chwili. Nie wierzę w to.